Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Miast w Paint na moim kanale. To już szósty odcinek. No, a dzisiaj bym chciał zrobić przemysł jądrowy oraz samoloty zacząć produkować, a zrobić też elektrownię atomową. Jądrową. Okej, jądrową, atomową to wszystko jedno. Ale najpierw się zajmę produkcją samolotów. Gdzie było to lotnisko? Tutaj. I wielką fabrykę samolotów tutaj postawię właśnie. Na terenie lotniska. Nie taką fabrykę, bo to nie jest fabryka. To by była pewnie, bym tak powiedział, droga fabryczna, bo narzędzie to druk w kolorze fabryki. Mogłoby być droga dla fabryk tylko. A to jest droga autobusowa, jakbyście chcieli wiedzieć. Nie coś takiego, tylko to. Więc gdy będę w mieście robił kiedyś autobusy, takie drogi będę robił, że tylko dla autobusów. Okej, i właśnie ten przemysł jądrowy. Paliwo jądrowe będę robić do elektrowni atomowej. Czyli pierwsze co, to chciałbym... Okej, jak tu się jeździ? Tutaj tak, czyli tutaj będą wjeżdżać, tutaj wyjeżdżać. Czyli tutaj pojadą. Nie, czekaj. Czyli tutaj tak, tutaj tak, okej. Czyli podjazd do elektrowni atomowej będzie taki. Tak. Okej, nagrywa się, nagrywa, okej. I jeszcze, żeby stąd mogli wjechać, to tak, tak. Okej. Fajny ten węzeł zrobiłem. Trzy różne drogi tu się łączą. Ej, ale nieważne. Teraz chcę zrobić elektrownię jądrową. Oczywiście ona nie zadziała, jeśli nie będzie tego. Jeśli nie będzie paliwa jądrowego. A paliwo jądrowe będę musiał wyprodukować. Więc obok elektrowni postawię ten.
Postawię fabrykę paliwa jądrowego i będzie taśmociągiem dostarczana. A właśnie, jeśli pamiętacie, jak meteor tutaj spadł na miasto, to na pewno nie martwcie się, że elektrownia atomowa wybuchnie, ponieważ wyłączyłem katastrofy losowe. Okej, tu cofnę, może wszystko cofnę. Jeszcze raz spróbuję. Okej, udało się. I tutaj będzie fabryka paliwa jądrowego. Tutaj to, to, to i to. A właśnie, żeby ktoś nie musiał wjeżdżać na ten węzeł. Nie będzie musiał. Nie chcę tu nic zmieniać, ale fajnie mi tu wyszło. Okej, i ta fabryka paliwa jądrowego. To będzie nie coś takiego, tylko coś takiego. To będzie to. A jeśli chodzi o elektrownię atomową, to będzie taki wielki budynek. Okej, oczywiście tutaj postawię reaktory. O, takie nawet fajne. Okej, oczywiście i tutaj będzie cały budynek elektrowni. Oczywiście i oznaczenie takie czerwone bym zrobił. Takie na 8px. Nie, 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 za grube. 5px, 3. Oczywiście niech będzie 3. I tutaj. Okej. I aby tak się nie męczyli z tym jeżdżeniem. Nie, nie będą się męczyć z jeżdżeniem, bo tu będzie po prostu taśmociąg. Pomyślałam, żeby drogę tutaj zrobić, ale zapomniałam o taśmociągach. Okej, taśmociągi oczywiście są grubsze.
Oczywiście. O, jakie tu fajne rzeczy można robić. Coś takiego robię. Okej. No i będzie paliwo jądrowe. Elektrownia ta jądrowa może już działać. A co z naftową? Muszę spauzować czas i będę ją wyburzać po prostu. Samo te przewody. A tamte przewody poprowadzę do miasta. To jest właśnie narzędzie do wyburzania. Ten transformator też. A nie będzie prądu dlatego, ponieważ jeszcze przewodów nie podłączyłem do miasta. Okej. To po pierwsze właśnie muszę te przewody podłączyć. Czyli zanim podłączę do miasta, to będę potrzebował stację transformatorową, która będzie tutaj. Oczywiście pracownicy będą tutaj pracować. A co się dzieje? Aha, to narzędzie do wyburzania. To było narzędzie do wyburzania liniowego. Okej, tak i tutaj stąd dotąd. I teraz jeszcze tutaj zrobię coś takiego, co tam, czyli tak i tak. Okej, i to będzie na takim moście, a tutaj jeszcze sobie kawałek wyburzę. Okej, takim liniowym wyburzaniem to spróbuję zrobić. To liniowe jest słabe, ale można. Szczególnie krzywe liniowe, więc sobie wezmę proste liniowe i... Okej. No i stacja transformatorowa, czyli muszę odbudować tamten budynek i już powinno być. Czekajcie, okej. Już to zrobię.
I prąd do miasta. Kolejna ważna rzecz. Czyli kolor. Tam to wyglądało jak droga, tamten kolor. Okej. I pierwsze, co to za granica. Okej, a drugie to z elektrowni dotąd musi być prąd oczywiście. I każdy budynek taki potrzebny do elektrowni też musi mieć prąd. A teraz wystarczy, że dostarczę tutaj do miasta i już wszystko będzie. Tak, teraz na dół. Okej, i miejska stacja transformatorowa, która będzie rozdzielać przewody na podziemne. To będzie coś takiego, a tutaj takiego. Okej, i teraz tutaj poprowadzę podziemne przewody. Okej, tutaj, tutaj, okej. Już wszystko jest zrobione. Jeszcze nie mogę przesyłać w taki sposób do regionu. Do regionu będą potrzebne przewody wysokiego napięcia. Wysokie napięcie to będzie 8px, ale nie takie. Takie i teraz praca. Może mniejsze px-y. Oczywiście.
Okej, tak i teraz tutaj podłączę to wysokie napięcie. W taki sposób. O, cofnę. Co tu się stało? Teraz to też cofnę. Oczywiście. Okej, mam te przewody. No i mogę puścić czas. Jest dobrze. Okej. Co jeszcze bym chciał zrobić? To jeszcze wpadłem na pomysł, że jakby ktoś chciał szybko tam podjechać, to jeszcze tutaj zrobię mu drogę. Cofnę, bo to ma być takim kolorem po pierwsze, a po drugie 5px, tak? Oczywiście. Okej, coś takiego. Okej, i mam taki właśnie węzeł. Nie, to mi się nie podoba. Tam to zostaje. Niech sobie jadą tędy po prostu. Na co jeszcze wpadłem? To, a co się stało? A to jest widok całej mapy. Możemy sobie zobaczyć, jakie mamy miasto. Na 31 dam i sobie zobaczmy moje miasto. Ok, czyli tyle kratek zająłem. A, tak naprawdę tyle. To w takim rozmiarze powinno być. Czyli 1, 2. Ok, 22 kratki mam zajęte. Ok, więc wrócę do widoku miasta. 275, czyli Okej, i wrócę tutaj. No i właśnie, myślałam nad drugim wjazdem. Ach, znowu się pomyliłem. Okej, wróciłem do miasta. No i właśnie. Chciałem się, że można taki widok włączyć, co było bardzo fajne. Ale teraz będę coś innego robić. Mam takie miasto. No i jeszcze czego brakuje? Jakich materiałów? Co bym jeszcze mógł tu produkować? Mam prośbę, napiszcie bardzo dużo możliwych rzeczy, które będę mógł produkować w tym mieście. Na następnym, gdy ten. I będę to produkować w następnym odcinku. A to, co bym chciał, co na razie bym mógł, to procesory. Procesory. To gdzieś tutaj mógł produkować. Okej. I taka wielka fabryka procesorów. Cofnij. Okej. I tutaj. Okej, mamy procesory. Do procesorów potrzebuję kable. Czyli tutaj będzie fabryka kabli. Gdzie to? A, to jest ten ciemnoszary. Okej, co jeszcze potrzebuję? Stop, na pewno. Okej, gdzie to? Aha. W tej fabryce będzie stop i co jeszcze? Plastik oczywiście. To fabryka plastiku będzie tutaj.
No i co? Wydobycie. Czyli tu jest ruda, co nie? No i ona mi będzie przydatna na metal. Okej, to już podłączę taśmociągiem. Tu się wydobywa rudę. Tak. Okej. Co jeszcze mogę wydobyć? Ruda. Teraz na kable to sobie sami poradzą. To muszę im platformę wydobywczą dostawić. I jeszcze co mi zostało? Oczywiście plastik. Czyli... Aha, to nie był metal. A, to fabrykę metalu też mogę. To jest fabryka metalu. A stop, to jeszcze sobie to robię tutaj. Co to by było, gdybym się w SimCity tak pomylił? Raczej bym się nie pomylił, bo ta gra jest oczywista, ale ta już jest trudniejsza. Okej, stop teraz. Gdzie wydobywam stop? To było co? To była ropa naftowa. Nie, gdzie był węgiel? Węgiel najpierw chcę wiedzieć. Bym wiedział, gdzie inne rzeczy będą. Dobra. Mam pomysł. To będzie po prostu... A, tu coś widzę. Tak, to jest węgiel. Oczywiście. Więc teraz wystarczy podłączyć tak. Okej, i jeszcze mi zostało jedyna rzecz, to do stopu ten taśmociąg podłączyć. I już tak będzie, bo wiem, że to nie jest węgiel, ale się znowu pomyliłem, więc tak podłączyłem. Niech już tak zostanie. Okej, plastik. To wydobycie ropy naftowej. Gdzie ono jest?
Nie wiem, po prostu sobie zajrzę na następny odcinek. Do poprzednich odcinków. Dobra, mam pomysł. Po prostu to są po prostu wydobycia i wydobywa cokolwiek. Ok, to jeszcze ten taśmociąg podłączę do tego. Oczywiście i tak. Ok, mam to. Teraz to wszystko będzie musiało pójść do jednego taśmociągu. Oczywiście teraz muszę zrobić coś takiego. Tak. Okej, tak. Teraz tak. Cofnij. Jeszcze raz muszę spróbować. Tak. Okej. Tak oraz jeszcze to. Okej, i ostatnie, co mi zostało, to jeszcze to podłączyć ze sobą. Okej, teraz jeszcze bym chciał ten kawałek wyburzyć, ale mógł to łagodniejsze zrobić. Okej. Teraz cofam i robię tak jak trzeba. Czyli tak. Okej. I jeszcze zobaczymy sobie mapę miasta. Okej, tyle kratek wykorzystaliśmy. No więc myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Cześć, cześć.